Cześć, siemanko widzowie, to jest wasz oczekiwany film z Phasmofobii. W końcu temu panowi Wojtaso chca- chciało się zagrać. Przywitaj się.
No, siema, siema, widzowie.
No, dokładnie. Y, później będzie jeszcze ten Ka- Kacpio F S.
Czyli z Kolim, dokładnie.
Czyli z Kolim. Y, znaczy Tanglewood, żebyśmy pojechali. Tak na rozgrzewkę, bo coś tam pisał, że mu się z laptopem coś
No.
odpierdziela.
On to zawsze ma problemy.
Ta. No to wiecie, taki jest. Mieliśmy się umówić na dziewiętnastą, a jest dziewiętnasta piętnaście, nie? Przepraszam, widzowie. No tutaj się koledzy trochę dłużej, dłużej wczytuje.
O, dobra.
Dobra, to ja w sumie wezmę I M F-a też, bo on już nie bierze I M F-a.
I jeszcze wezmę Spirit Boxa. Zadania mamy: nagraj wideo z duchem, yy, kadzidło i czujnik ruchu. Łatwe, łatwe zadania mamy. Łatwa gierka będzie.
A jakie mamy? Słu- Słychać mnie na C V? Słychać mnie? Dobra.
Yy, nagraj wideo z duchem to będzie prościzna, czujnik ruchu i kadzidło.
Dobra, jak coś to w piwnicy są, ja idę włączyć korki, ty szukaj już ducha.
Dobra, dobra, to ja będę szukał.
Kurde, szkoda, że wam wtedy się nie nagrało, bo mieliśmy taką fajną rundkę. Ej, czaszka już jest. E, w, e, w, w salonie jest czaszka jak coś. Kur... O, nice.
siedemnaście stopni to nie.
Zobacz tutaj. O.
Tu siedemnaście stopni to nie.
A tu?
Tu tutaj siedemnaście. Ej, piwnica. Ej.
Pentagram.
Nie. Ej, szkoda, Piekarskiego nie ma.
Nie. Tu gdzieś tutaj było. Z- Zobacz tutaj.
Bo tu jest szesnaście stopni, piętnaście.
A tu?
Tu o siedemnaście.
A piwnicy?
W piwnicy było też osiemnaście.
A tu? Tu, salon, salon sprawdź, salon, bo słyszę, że salon.
dwanaście stopni, jedenaście.
Dobra, można się schować jak coś. Uchylone drzwi były, to...
Tu dwadzieścia stopni to nie. Tu czternaście stopni to też nie. A pokój dziecięcy siedem stopni też nie.
A tu? Tu, przedsionek, bo on czasami tutaj też może być.
Tutaj
A tu?
tu osiemnaście stopni. Może tu. O! Tutaj, o, czekaj, czekaj. Tu gdzieś było. Ej, tu jest dziewięć stopni.
Tu? A tu?
Ej.
Tu jest jedenaście.
A tu?
Czekaj. A tu jest dziewięć stopni tutaj.
No to tutaj się rozkładamy.
Ale to niemożliwe, żeby to było.
O!
W salonie.
Jest I M F! To jest na górze, gdzieś na górze, piwnica nie. A zobacz tutaj.
Tu dziewiętnaście stopni. Nie, no tutaj nie, no gdzieś tutaj. Tu mam osiem stopni. A poczekaj, a salon? Tu mam dziewięć stopni, a tu osiem.
No to tutaj. Salon.
Dobra, no to sprawdzimy salon.
No, sorry za takie zamieszanie, ale po prostu duch się dziwnie skrył.
O. Najgorzej jak yy, zmieni pokój.
Tak. Dobra, cięcie tutaj będzie.
Dobra.
Poczekaj, widzimy się po krótkim cięciu, bo tutaj... <laughs> No, się stała jedna rzecz. Idziemy sprawdzić teraz sól. Krucyfiks położymy. mister Casti.
Idę już do siebie.
Yy, krucyfiksa też położymy. Wezmę tego I M F-a do ręki, bo on mi gdzieś tutaj pokazywał. Czekaj, na razie więcej rzeczy nie rozkładaj, bo tu nie wiadomo. Sprawdź teraz temperaturę, ile tutaj.
Ale do... Dobra. To tu jest osiem. A tu? Tu też jest osiem.
A tu?
Nie no, salon to jest.
A tu?
A tu dziewięć, dziewięć, dwadzieścia jeden.
No to nie, tutaj.
No to w salonie. To trzeba docy rozłożyć.
O!
To?
A nie ma ultrafioletu. Poczekaj, poczekajcie chwilę, bo nie będę się przez chwilę ruszał, widzowie, bo chyba mister Capsio F S coś napisał.
Mister... Nie, <laughs> czekaj, nie wiem, jak, jak on ma na tym YouTubie. Ma sobie jakąś na tym.
Capsio F S. Capsio F S.
On, czemu to wymyślał?
On sam. Ej, oznacz sobie ultrafiolet, bo raczej nie będzie. Ale wysypię jeszcze jedną.
Docy, docy.
Docy, docy, no docy, no.
Poczekaj, to ja może ducha u, o, tego będę nagrywał.
Poczekaj, ale weź no, zgaś, zobacz od razu widmowe.
Dobra. Y, czek. Y, orby.
No widzisz, orby. Orby, no i teraz ultrafiolet se oznacz. Ultrafioletu na pewno nie ma.
O, mam, mam oznaczone.
Czekaj. Yy, ja wpisy.
Sprawdź, sprawdzasz spiryta, czy ja sprawdzam spiryta?
Weź ty sprawdź, ja pójdę po wpisy.
Dobra, to zgaś mi światło. Ty diable. Rzucił. Nie ma, nie ma! Chodź, bo się dzieje coś.
Dobra, idę.
Dzieje się, dzieje się. Co ty diable z tą kosą?
To szkoda, że to tak nie działa, że mogłoby się cały czas nagrywać.
No. A gdzie ty jesteś? A, idziesz, dobra. Tylko weź zapal, bo psycha nam siada, jak mamy zapalone, widzowie, wiecie?
Dobra.
Coś tam był I M F, ale to na pewno. Coś rzucił we mnie śmieć. Bo mroźnych już nie musi być, tak? A nie mogą być mroźne, kurde.
Mogą być.
Spiryta se oznacz, na pewno. No to...
Czekaj, na chwilę zgaszę światło.
No.
Może coś będzie.
Na pewno są widmowe kule.
No tak, widziałem. Białe kuleczki.
No to są orby.
O.
Jakbyście nie widzieli. O.
Jest, załapałem go. Mam.
Masz?
No, załapałem go.
Ej!
O.
Event.
Jezus. Ta fasmofobia jest bardziej straszna.
No. Mister Capsio F S już by zużył kadzidło.
No.
No możemy sobie odpalić telewizorek, widzicie, o. Czasami ten diabeł odpala, ale to... Ja sprawdzam tą, ten mroźne, bo coś czuję, że... Bo jest na razie trzy stopnie. jeden i pół? Z jedna stopień? jeden dziewięć, dobra, ja w sobie będę sprawdzał.
Czekaj, zrobię jeszcze zdjęcie jakiegoś y, przedmiotu zaklętego.
No widzowie, zobaczymy, czy to jest... Tego... O!
Ty, pentagram trzeba odpalić.
To jak znajdziemy już ducha, poczekaj! Nie, od-, nie odpalaj. Dla widza odpalimy.
Szkoda, że Kacpio F S-a nie ma.
No. O, zero zero jest stopni. zero zero było. E, dobra, widzimy się po krótkim cięciu i są widzowie mroźne.
Dobra.
zero trzy. Dobra, no to co? Odpalamy widzowie, tylko trzeba tutaj, jak coś to tutaj się chowamy. Wojtaso.
Ale poczekaj.
No było minus zero trzy.
Nie, nie. Aj, dobra, jest, no, faktycznie. Dobra, ale wziąłeś kadzidło? Ja mam jedno.
Dobra, ja odpalam, ty używasz.
Dobra. Ale to jak będzie nas gonił, to ty od razu uciekaj. Jak odpalisz. Nie, zgasił. Odpaliłeś. Ej, weź. Ty, bo dalej. Weź jedną zaświeć, a ja drugą. O, działa. Dobra, uciekaj. Nie, no nieźle, no jak?
O, w, w dupę on zginął? Nie, zdech! Ja pi, to ten śmieć Jurej. Ja, dobra, pożegnamy się, jak już będziemy tam. Kurde, szkoda, że zginął, no ja pierdzielę. No niestety, no cza- czasami tak bywa. O, odblokowałem nowe, widzicie? Czemu zginąłeś?
Użyłem kadzidło, to mnie złapał. Akurat jak użyłem kadzidło, to mnie złapał.
Ja... A ja jeszcze jednego użyłem.
Ale akurat jak użyłem, to mnie złapał. Nie wiem czemu.
No widzicie, no widzowie, no. Mm. Zaraz sprawdzę, ile mamy tutaj... Ile mamy nagrania. Eee, dwanaście minut, no to nie, no skończymy już filmik. Mam nadzieję, że wam się podobał. Nagramy jeszcze kolejny zapas, ale no nie wiem, czy Kapsio F S będzie grał. No napisał znowu coś, zaraz wam przeczytam. Mm.
No i wbijajcie oczywiście do niego, dawajcie lajki, suby, bo to jest prawilna morda. Widzowie, zakończymy ten odcinek już. Może Kaspio F S będzie na następnym odcinku, ale zobaczymy.